Witam serdecznie. Zrobimy dzisiaj sobie taki mały test G P S-ów. Zobaczymy, jak szybko się włączają, jak działają. Po lewej stronie mamy Garmina Instincta, jest to zegarek sportowy, jest to pierwsza generacja, a po prawej stronie mamy, mm, Apple Watcha serię osiem czterdzieści pięć milimetrów. No i zobaczymy, jak to wszystko chodzi. No i teraz najbardziej karkołomna część testu, czyli włączenie tego, bo nagrywam to telefonem, więc mam zajęte ręce, no ale spróbuję to teraz odpalić. Dobra, marsz plener odpaliłem i, i chód. Pyk. Odpalone obydwa. Wybaczcie, że w ten sposób, ale no nie mam żadnego etui, statywu, gdzie mógłbym w lepszy sposób to wykadrować i pokazać. No i dobra. Przejdę się kawałek i na końcu po prostu porównamy sobie dystanse, czy mniej więcej pokazuje to podobnie, czy nie. Widzimy się na końcu. No i dobra, ja się chwilę przeszedłem, zatrzymałem obydwa treningi. No i wnioski są następujące. Mm, dystanse sześćset czterdzieści oraz sześćset trzydzieści. Z tym, że na Apple Watchu w ostatniej chwili wybiło sześćset czterdzieści, więc było praktycznie łeb w łeb, zegarki mierzą identycznie. Średnie tempo dwanaście czterdzieści trzy w Apple Watchu oraz dwanaście pięćdziesiąt dziewięć w Garminie, więc jest bardzo, bardzo podobnie. G P S-y działają w identyczny sposób. Jak widzicie, łączny czas na obydwu zegarkach, smartwatchach to osiem minut oraz jedenaście sekund. No i co? I tyle. G P S porównany na obydwu zegarkach. Nie ma dużych różnic, rozbieżności. Ja się z wami będę żegnał, komary zaczynają gryźć. Za jakiś czas wleci test Apple Watcha, bo Garmin został już przetestowany. Dziękuję za obejrzenie tego krótkiego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z innymi materiałami. A ja idę dalej, przejść się po lesie, odetchnąć trochę świeżym powietrzem. No i co? Do usłyszenia, hejka.